Cześć, witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dziś przepis na bardzo fajną, smaczną y, sałatkę z kapusty, z zielonych pomidorów, y, z cebulki. Y, wiecie, to jest taka sałatka, smak mojego dzieciństwa. Y, kiedyś jak byłem takim bajtlem, może trochę większym bajtlem, ta sałatka była na porządku dziennym. Y, pomidorów było mnóstwo, więc sałatki też było mnóstwo. Później poszła jakoś w zapomnienie, ale trzeba do niej wrócić. Ja robiłem ją sobie w zeszłym roku. Bardzo smaczna, bardzo fajnie zeszła. Tak więc zaczynamy działać. Potrzebuję pół kilograma, pół kilograma pomidorów zielonych i pół kilograma kapusty. I oczywiście pół kilograma cebuli. Ja teraz kapustę sobie skroję. Oczywiście mo- można by to zrobić na tarce, ale nie ma jej dużo. No wiecie, najpierw musimy pokroić te składniki, które muszą długo odstać. Jeszcze do tego będzie dodatek, niewielki dodatek czerwonego pomidorka, ale to naprawdę w znikomej ilości, ale o tym, o tym później. Teraz kapusta. Ja teraz kroję kapustę, później pokażę, co z pomidorami. Kapustę mam ogarniętą, teraz pomidorki. Pomidorki kroję plastry. Oczywiście tutaj możemy wykroić tą, tą część grubszą, chociaż on cały i tak jest twardy. Tutaj nie ma większego znaczenia, czy to wykroimy, czy nie. Wiecie, teraz jest, teraz jest najlepszy jakby taki moment na robienie właśnie takiej sałatki. Wiecie, tych pomidorów jeszcze trochę jest, a one już i tak nie dojrzeją, i tak, tak więc możemy sobie zrobić taką sałateczkę, bardzo fajną, smaczną. Nie wyrzucamy pomidorów, nie marnujemy. Wszystko wykorzystane na zimę jak znalazł. A sałateczka naprawdę bardzo smaczna. Do drugiego dania perfekcyjna. Nie ma nic lepszego. Teraz, jak mówiłem, mam tutaj jeszcze pół kilograma cebuli. Cebulę kroję w piórka. Ale oczywiście, jak my to potniemy, czy w plastry, czy w piórka, nie ma to większego znaczenia. Ona i tak fantastycznie zmięknie, ta cebulka.
Tak więc ja teraz pokroję i działamy dalej. Cebula, można powiedzieć, przed chwilą zerwana z ogród, wyrwana z ogródka. No naprawdę jest tak mocna, tak piekąca, że praktycznie mało co widzę na oczy. No naprawdę jest moc, jest moc. Warzywa mam ogarnięte. Teraz dodaję taką porządną łyżkę soli. Sól kamienna oczywiście. Teraz wymieszam. Niech te warzywa puszczą sok. Tak więc musimy to odstawić. I odstawiamy, słuchajcie, na dwadzieścia cztery godziny. Niestety tyle to musi trwać, no ale chcąc zjeść coś dobrego, musimy troszeczkę, musimy chwilę poczekać po prostu. Tak więc ja teraz odstawiam i spotykamy się za dwadzieścia cztery godziny. U mnie, a u Was za chwilę. Jeszcze dodam, że ja tą sałatkę włożę do lodówki. Wy jeśli nie macie miejsca w lodówce, możecie w jakieś chłodne miejsce. Oczywiście przykryjcie to, bo wiadomo, muszki latają, żeby nam tutaj nic nie wpadło. Tak więc u Was minęła chwila, u mnie minęło dwadzieścia cztery godziny. Teraz warzywa dobrze muszę odcisnąć. Fajnie się to wszystko przegryzło. Mówię Wam, zapach fenomenalny. I teraz to wszystko dobrze wyciskamy. Ta cebulka z tymi pomidorkami, no coś fantastycznego. Starajmy się dobrze to wycisnąć. I za chwileczkę będziemy działać z zalewą. A zalewa jest naprawdę fantastyczna, fenomenalna wręcz. Nie wiem, czy próbowaliście z taką zalewą, ale na pewno spróbujcie, spróbujcie. Tak więc warzywa odciśnięte. I teraz działamy z zalewą. Do zalewy, do zalewy weźcie sobie większy garczek, ponieważ te warzywa będziemy jeszcze obgotowywać. Wlewam pół litra wody, sto mililitrów oleju, jedna trzecia szklanki oleju, octu, przepraszam bardzo, octu dziesięcioprocentowego, sto pięćdziesiąt gram cukru, Do tego ziele angielskie, powiedzmy pięć sześć kulek, liść laurowy, trzy sztuki. I do tego, słuchajcie, goździki, pięć sztuk goździków i taka niewielka laska cynamonu. Nie macie takiego cynamonu, yy, możecie sobie dodać w proszku, jedna trzecia łyżeczki w zupełności wystarczy. Tak więc to teraz muszę zagotować. Jeszcze, przepraszam bardzo, jeszcze pieprz. Około dziesięciu ziarenek pieprzu. I to wszystko teraz gotuję. Zalewa się gotuje, a ja w międzyczasie pokroję dwieście gram pomidorków czerwonych. Oczywiście, jak widzicie, trochę jeszcze niektóre nie w pełni czerwone, ale idealnie się właśnie nadają do tego, do tej sałatki. Tutaj tylko odrzucam tą grubszą część. I jak widzicie, kroję w plastry. No chyba że macie jakieś większe pomidory, przekrojcie sobie drobniej. Ja mam takie niewielkie. Tak więc do tej ilości składników dwieście gram czerwonego pomidorka. Jak widzicie, zalewa się gotuje. Teraz wrzucam odciśnięte wcześniej warzywa. Wymieszam, przykryję i tak będę gotował do miękkości, do lekkiej, do, do lekkiej miękkości warzyw. Oczywiście nie możemy ich rozgotować. Pogotujmy sobie około dziesięciu minut. Jak widzicie, na razie czerwonego pomidora nie dodaję, o tym za chwilę. Warzywa gotują się trochę ponad, ponad dziesięć minut. Teraz dorzucam czerwonego pomidorka. Jeszcze to wymieszam i tak dosłownie jeszcze yy, trzy cztery minutki z tym czerwonym pomidorem, niech się to podgotuje. Jak widzicie, sałatkę mam zagotowaną. Tutaj nie musimy się spieszyć, że wkładamy to gorące do słoika, odwracamy i już gotowe. Nie, nie, absolutnie. To będziemy jeszcze pasteryzować. Tak więc yy, nie spieszmy się, może to wystygnąć. Spokojnie później się zapasteryzuje. Ja teraz w międzyczasie to, jak ta sałatka stygnie, ja sobie ogarnę słoiczki, wyparzę słoiki, nakrętki i działamy dalej. Sałatka delikatnie przestygła, możemy ładować do słoików. Oczywiście słoiki, tak jak mówiłem wcześniej, wyparzone. Tutaj nie ma lipy. Musimy o to zadbać. Jeśli chcemy mieć oczywiście trwały produkt. Ja tutaj, jak widzicie, nie używam lejka, bo nie ma to sensu.
Mówię Wam, ta zalewa jest obłędnie pyszna, obłędnie. Sałatka z tą zalewą smakuje rewelacyjnie. Ja tutaj nie będę wyławiał tego pieprzu, ziela. Dobrze by było wyłowić yy, tą laskę cynamonu, ale chyba mi się nie uda. Ale to nie szkodzi. W jednym słoiku będzie bardzo intensywny zapach cynamonu. W ogóle to nie zaszkodzi. Tak więc ja napełniam słoiczki i za chwilę o pasteryzacji. Oczywiście tu braki jeszcze, które mamy, możemy napełnić sobie teraz słoiczki do pełna. Szkoda wylewać zalewy. U mnie wyszły trzy półlitrowe słoiczki z tego przepisu, który podałem. Teraz oczywiście nie zapomnijmy o wytarciu, bo na, na pewno się rozlało na sto procent. Tak więc o to też musimy zadbać. Zakręcam i pasteryzuję. I sałateczkę mam gotową. Słuchajcie, jeśli chodzi o pasteryzację, yy, będę tą sałatkę pasteryzował jeszcze przez piętnaście minut. Ale tutaj bez szaleństw, oczywiście na małym gazie, bez jakiejś, wiecie, nie szalejmy, że włączymy gaz na maksa, bo to nie o to chodzi. Na małym, na małym palniczku, na małym ogniu, piętnaście minut pasteryzacji. Jeszcze tak tylko gwoli przypomnienia, yy, tutaj mieliśmy w miarę ciepłą tą sałatkę, tak więc do garczka wlejmy ciepłą wodę. Nie wlewajmy wody zimnej, bo inaczej słoiki mogą popękać i szkoda naszej pracy. Tak więc ciepła woda do garczka. Tak więc sałateczkę mam zapasteryzowaną, za chwilę ląduje w spiżarce. Wy kolejny fajny przepisik macie u siebie. Kto chętny może działać, serdecznie zapraszam. I cóż, życzę udanego wekowania i do następnego.